Czy jest pan, panie marszałku, antysemitą?
Nie sądzę, chociaż złośliwi mówią, że antysemitą nie jest ten, kto nie lubi Żydów, tylko ten, kogo wskażą Żydzi.
No, został pan wskazany przez ambasadora Izraela w Polsce w, w wpisie na portalu X sprzed dwóch dni, jeśli dobrze pamiętam.
Mhm.
Skrajna prawica i lewica w Polsce oskarżają Izrael o umyślne morderstwo w ataku, wskutek którego śmierć ponieśli członkowie organizacji humanitarnej. Wicemarszałek Sejmu, lider Konfederacji Krzysztof Bosak twierdzi, że Izrael popełnia zbrodnie wojenne. Wniosek: antysemici zawsze pozostaną antysemitami.
Mhm. No cóż, yy, powiedziałbym, że fakty nie mogą być antysemickie. Fakty to fakty. E, rzeczy, o których napisałem, e, to nie jest żadna skrajność. Ja nie wyciągnąłem z tego jakichś wniosków. E, wskazałem na fakty e, i te fakty są publikowane przez izraelską prasę. E, to są fakty, o których mówią analitycy głównego nurtu, e, nawet o lewicowych poglądach, e, z Izraela. W tej chwili działania Izraela potępia Unia Europejska. Biały Dom wczoraj, który wiadomo, że Ameryka wspiera Izrael na wszelkie możliwe sposoby, również krytykuje łamanie prawa międzynarodowego, łamanie praw człowieka. A sam premier Izraela nie zaprzecza, że izraelska armia zamordowała siedmiu wolontariuszy czy pracowników organizacji dostarczającej żywność Palestyńczykom. Przypomnijmy, że zanim oni zostali zamordowani, w tej ekipie był Damian Sobul z Przemyśla, to rozładowali według oświadczenia tej organizacji, która rozwozi to jedzenie, sto ton żywności, a ich konwój był, jego przejazd był uzgodniony z izraelską armią. To są wszystko fakty podawane przez media, także izraelskie.
Kolejne dwieście ton miało dopłynąć do strefy Gazy, ale po tym ataku nie dopłynęło.
Więc, więc pytanie, jeżeli pan ambasador nie kwestionuje żadnego faktu, który podałem, to po co te etykietki?
A czy jest pan usatysfakcjonowany tym, co robi polski rząd? Dzisiaj na godzinę dziesiątą ambasador jest wezwany do M S Z-u.
No, to jest spóźnione, ale lepiej późno niż wcale. Wydaje mi się, że wszystkie państwa, których obywatelami byli pozostali zamordowani działacze organizacji humanitarnej, zareagowały w pierwszym momencie ostrzej. Dla przykładu Wielka Brytania chyba ze dwa dni wcześniej wezwała ministra, ambasadora. Wypowiedzi premiera czy ministra spraw zagranicznych Australii były dużo surowsze i tak dalej, można by wymieniać. Natomiast minister spraw zagranicznych Polski zaczął od takiego oświadczenia złożonego chyba na mediach społecznościowych, że on zwrócił się z osobistą prośbą do pana ambasadora, żeby mu powiedział, co tam się stało. No przepraszam, ale w takiej sytuacji to nie jest moment na zwracanie się z osobistą prośbą. To jest moment na zażądanie wyjaśnień, to jest moment na wezwanie ambasadora. Jeżeli mordowani są obywatele naszego państwa, To my nie możemy się zwracać z prośbą albo tak jak premier Tusk tłumaczyć, że słuchajcie, drodzy Izraelczycy, w sumie to my wszyscy tu w Polsce jesteśmy bardzo proizraelscy, więc nie trzeba nas atakować, nie róbcie tego.
No, prezydent Andrzej Duda dosyć ostro się wypowiedział, mówiąc, że ambasador jest największym problemem w relacjach polsko-izraelskich w tej chwili.
Prezydent Andrzej Duda się wypowiedział ostro, ale to dopiero też... No ale, ale też po dwóch dniach dopiero, po wywiadach pana ambasadora, który robi sobie rajd przez polskie media i obraża Polaków. Natomiast w pierwszej reakcji z wypowiedzi prezydenta Duda, Dudy w mediach społecznościowych ani się nie dowiedzieliśmy, kto zabił, ani nawet, że to było morderstwo. Z wypowiedzi prezydenta, wypowiedź prezydenta Dudy to by pasowała też na taką okoliczność, że po prostu pan Damian umarł śmiercią naturalną, a prezydentowi jest smutno.
Ale może wynikało to z tego, że jeszcze te dokładne okoliczności zdarzenia nie były wtedy znane. Ale proszę mi powiedzieć, czego pan oczekuje?
Wiedzieliśmy je od pierwszego dnia. Ja nie pisałem, ja nie pisałem swoje, swojego wpisu i swojego komentarza, nie wiedząc, co tam się stało. Wszystkie media to podawały i, i wszyscy już to komentowali, tylko po prostu polscy politycy są trochę tchórzliwi, jeżeli chodzi o kierunek izraelski.
No dobrze, ale to w takim razie czego pan oczekuje teraz po tym spotkaniu w M S Z-cie? Czy ambasador Izraela powinien zostać z Polski wydalony?
Ja takiego żądania nie formułowałem, natomiast po tym, co pan ambasador naopowiadał, widać, że mu w Polsce jest bardzo źle i bardzo trudno. Zgodnie z jego wypowiedzią jedyną zaletą Polaków jest to, że niektórzy w Polsce mieli żydowskie pochodzenie i się wyróżnili w konkursie noblowskim czy innych międzynarodowych wyróżnieniach. Pan ambasador zdaje się nie jest w stanie wskazać jednego pozytywnego faktu w historii stosunków polsko-żydowskich, więc skoro tak, to może lepiej, żeby był na placówce w Moskwie, gdzie spędził bardzo dużo czasu i gdzie się wychował.
Ale po, czy po tych wszystkich wywiadach?
Może po prostu tutaj nie pasuje, może to jest jakiś błąd izraelskiego M S Z-u, że go tu przysłał. I może ten błąd trzeba naprawić.
Bo pamiętam, jak mówił pan, że jest pan przeciwny wydaleniu ambasadora Rosji, dlatego że musimy mieć stosunki z Rosją. No to w takim razie, czy ambasador Izraela ym, zachowuje się gorzej w stosunku do Polski i Polaków niż ambasador Rosji?
No, przykro mi to stwierdzić, ale wydaje się, że tak. To jest niewiarygodne, ale wydaje się, że tak. Przy czym, żeby było jasne, ambasador Rosji też zachowywał się prowokacyjnie, miał różne nieakceptowalne teksty, ale wydaje mi się, że, że chyba aż tak Polaków nie wkurzył. Przynajmniej nie pamiętam, żebyśmy mieli taki idący przez całą Polskę od lewicy do prawicy przez dziennikarzy, komentatorów, ekspertów jednomyślny, jednomyślną krytykę. Także nie wiem, znaczy ja nie chcę przesądzać, bo to Ministerstwo Spraw Zagranicznych jest od prowadzenia polityki zagranicznej, tak? I w rękach Ministerstwa Spraw Zagranicznych są też inne instrumenty. My się powinniśmy kierować nie emocjami, tylko racją stanu. Wszystkim nam się te emocje udzielają, bo jak ktoś przyjeżdża do nas jako gość i pluje na nas, no to to jest trochę takie jeszcze jakby nie, nie jest w stanie wydusić z siebie słowa yy, nie wiem, kryt, samokrytyki w sytuacji, gdy jego państwo zamordowało niewinnych ludzi, którzy chcą pomagać innym ludziom, a ci inni ludzie głodują, bo jego państwo od pół roku szarżuje po najbardziej zaludnionym obszarze na świecie i doprowadziło do śmierci kilkuset wolontariuszy i dziesiątek tysięcy ludności cywilnej.
No, trzeba pamiętać, że jest to odpowiedź na to, co wydarzyło się siódmego września, czyli rajd Hamasu na terytorium Izraela.
Trzeba pamiętać i trzeba, tak, i tu słówko do pana ambasadora, no sugerowanie, że ktokolwiek z polskich polityków nie potępia aktów terrorystycznych Hamasu. Panie ambasadorze, proszę się ogarnąć. W Polsce wszyscy potępiają akty terrorystyczne, niezależnie kto je popełnia. To jest oczywiste. Natomiast pytanie, czy ta odpowiedź Izraela jest proporcjonalna. No ja myślę, że wszyscy, którzy to obserwują, mają, nawet najbardziej proizraelscy, mają przekonanie i takie komentarze widziałem, że najbardziej proizraelscy polscy komentatorzy stwierdzają, że z jakąkolwiek proporcjonalnością to nie ma nic wspólnego, no bo tam już zginęło kilkadziesiąt tysięcy osób.
A czy pana zdaniem to, co teraz się wydarzyło, ostatnie pytanie o kwestię Izraela i strefy Gazy, czy to, co się teraz wydarzyło, czyli śmierć tych siedmiu wolontariuszy, w tym Polaka z Przemyśla, jest może takim punktem zwrotnym w tym, co teraz dzieje się w strefie Gazy? W związku też z tym powszechnym oburzeniem całego świata.
Yy... Obawiam się, że to jest punkt zwrotny wyłącznie w naszych, w naszej psychologii naszych relacji z Izraelem. To znaczy polska klasa polityczno-medialna wreszcie zdjęła sobie kaganiec poprawności politycznej polegającej na tym, że nic nie wolno skrytykować, co dotyczy Izraela. To, to się zdarzyło pierwszy raz, od kiedy ja pamiętam, żeby po prostu ludziom rozwiązały się języki i to opiniotwórczym ludziom z głównego nurtu. Natomiast jeżeli chodzi o Izrael i konflikt bliskowschodni, to ja obawiam się, że tam się nic szczególnego nie zmieniło. Moim zdaniem jakieś potępienia, znaczy Izraelczycy są całkowicie przyzwyczajeni do tego, że na forum międzynarodowym są potępiani za łamanie praw człowieka czy łamanie prawa międzynarodowego. To nie jest tak, nie dajmy się zwieść, że tam się coś dzieje przez przypadek. Oni prowadzą intencjonalną politykę, niezwykle brutalną, niezwykle konfrontacyjną, politykę wysiedleń, politykę terroru, także wobec ludności cywilnej, politykę braku odpowiedzialności żołnierzy za stosowanie przemocy i za zbrodnie wojenne, łącznie z strzelaniem do cywili. Internet jest pełen, łącznie ze strzelaniem do dziennikarzy. Przecież zdaje się, że jedna z korespondentek zagranicznych została zastrzelana w trakcie transmisji na żywo przez żołnierzy i nikt nie poniósł za to odpowiedzialności. To są strasznie dramatyczne i smutne rzeczy niestety. I teraz pytanie, na jakiej podstawie zakładamy, że tam się coś zmieni? Nie, nie widzę dobrego scenariusza.
A czy zgadza się pan z tym, co w dwa tysiące dziewiętnastym roku mówił pan kolega partyjny Sławomir Mentzen, czyli nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podaków, po, podatków i Unii Europejskiej?
Nie był to...
To tak nawiązując do tego pierwszego pytania o antysemityzm.
Nawet on sam się z tym nie zgadza i odnosił się do tego dziesiątki, ale nie setki razy. Wyrwany z kontekstu cytat, który nie wyrażał programu naszej partii.